Buenos dias, muchachos. Witajcie, kochani kules. Powiedzcie mi, kurwa, co się stało w tym Vigo w ogóle. No niestety ostatnich trzech meczów nie mogłem oglądać, bo garnitur jeszcze nie wrócił z czyszczenia, ale widzę, że tam się nieźle odpierdala. Tragedia. Coś pobłogosławimy. <laughs> Mm. Potem zrobimy z tego singielka. A póki co... Ciach. Co tam w Premier League, panie? No jasne, że tak. Wielki United, który siedemnasta trzydzieści. Dobrze, dobrze. Leganes z brameczką. Taki trochę zaczepny kupon się zrobił, muszę wam powiedzieć. Co tam we Włoszech? Skąd mam wranglery? Pyta się ona. Ja się uśmiecham i mówię Baltona. Weź daj mi rękę. O shit. No dobra. Słodka jak z miodu. Dobra. Za trójkę. Taki ku-, ku-, kupon zaczepny troszeczkę. Mm, ale okej, ale okej. Nie robimy już... Yy, nie zrobimy z tego singielka na Ajax wolę, no bo na N B A sobie zostawię trójeczkę. Bo tutaj pewnie jak już będę miał wypłatę, to pójdę już spać. O której ostatnim meczu osiemnasta trzydzieści, to już będę spał pewnie. Jak się skończy.
Także kochani, tak jak widzicie, i żeby ta Barca nam lepiej grała, Pogoń już zaczęła. Grosicki wczoraj był no słaby, ale nie był tak słaby jak zawsze, że chciałem go wyrzucić. Może dlatego, że nie oglądałem meczu za bardzo, więc może był jednak słaby. Nie przesądzajmy jednak, yy, sąd osądzi, czy był słaby Grosicki. Wyrok ulicy jest taki, Kamil, no niestety, cztery lata grania na Orliku, w zawieszeniu na dwa na betonie. Yy, No i to jest maksymalnie, co cię tam będzie czekać. To jakiś orlik typu kurwa na majowym czy na bukowym, bo na słonecznym tu nawet nie chcecie widzieć, bo ci morki pogonią. Także popraw się, Kamilku, odpuść tą futbol arenę sobie troszeczkę może, bo też chyba przez to mm, twoja głowa nie dojeżdża na mecze, bo gdzieś tam siedzisz pod tym balonem, po tym balonie. No. Że miłej niedzieli, kochani. Ja dzisiaj mam lekką taką małpkę, mm, która leży mi na klacie. Mm, Ale jest to czasami normalne, wam powiem. Czasami małpeczka wskakuje, to znaczy, że wczoraj skakałeś. No. Także no, widzę, że tutaj jest ten kuponik, no to widzę, że minimum dwójeczka kursik, a United tylko pewniaczek de facto, a reszta tak do zobaczenia. I, i też wam mówię do zobaczenia. Żegnajcie, kochani.